Co tak naprawdę wiemy na temat chrztu Polski? Jakiej narodowości byli pierwsi polscy biskupi? Jak doszło do powstania tak zwanych diecezji pruskich? Tego wszystkiego dowiedzą się Państwo z podcastu Dopowiedzenia historyka. Serdecznie zapraszam. Na samym początku spróbujmy zaskoczyć słuchaczy. Mieszko pierwszy przyjął chrzest. I zasadniczo tyle stuprocentowo pewnych rzeczy możemy powiedzieć o tym wydarzeniu, no, które de facto dało początek polskiej państwowości. Wszystkie inne informacje na ten temat są prawdopodobne, mniej albo więcej, ale jednak prawdopodobne. Na ogół za prawie pewny uważa się rok dziewięćset sześćdziesiąty szósty, ale już dzienna i miesięczna data chrztu Polski to przypuszczenie, które oczywiście bazuje na logicznych przesłankach. Nie jest również znane miejsce chrztu Mieszka. Mógł być to na przykład Poznań, Gniezno, Ostrów Lednicki, ale byli i tacy historycy, którzy mówili o Pradze albo Ratyzbonie. Wszelkie hipotezy na ten temat były bardzo szeroko omawiane przy okazji tysiąc pięćdziesiątej rocznicy chrztu Polski. I można znaleźć na ten temat wyczerpujące materiały, zarówno filmowe, jak również książkowe, pisane. W ramach ciekawostek historycznych warto jeszcze zauważyć, że przez pewien czas niektórzy naukowcy za kolebkę polskiego chrześcijaństwa uważali także Małopolskę, a konkretniej ziemię plemienia Wiślan. W Wiślicy, miasteczku położonym dzisiaj na południowych krańcach województwa świętokrzyskiego, odnaleziono w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku misy chrzcielne, które pierwotnie datowano na dziewiąty wiek. Wiemy, że przez pewien okres państwo Wiślan znajdowało się pod wielkim wpływem kulturowym swojego południowego sąsiada, państwa wielkomorawskiego. Być może nawet zostało przez niego podbite. Na terenie Wielkich Moraw misje chrystianizacyjne prowadzili Cyryl i Metody, którzy również opracowali liturgię słowiańską. Jeden z kronikarzy dziewiątego wieku, autor tak zwanej Legendy Panońskiej, czyli żywota świętego Metodego, zapisał w niej informację o księciu plemienia Wiślan, który został zmuszony do przyjęcia chrztu. Wszystkie te wątki stały się fundamentem przypuszczeń, jakoby chrześcijaństwo na ziemię polskie dotarło na sto lat przed przyjęciem chrztu przez Mieszka pierwszego.
Hipotezę o misach chrzcielnych w Wiślicy obaliły dopiero nowoczesne badania archeologiczne, które dzisiaj datują ich powstanie na koniec jedenastego wieku. Trudno również udowodnić obecność obrządku słowiańskiego na ziemiach południowej Polski, zarówno w Małopolsce, jak i na Śląsku. Niektórzy historycy, powołując się na niejasne zapiski w kronice Galla Anonima, uznali, że w Krakowie funkcjonowała katedra obrządku słowiańskiego pod wezwaniem świętego Michała. A smaku całej historii dodały również imiona dwóch legendarnych biskupów krakowskich, zapisane w krakowskich katalogach biskupich, a mianowicie Prochora i Prokulfa. Wspomniani biskupi mieli działać w drugiej połowie dziesiątego wieku, a więc jeszcze przed utworzeniem organizacji kościelnej na ziemiach polskich. Niektórzy uważali ich właśnie za biskupów słowiańskich. Jeszcze inni uważali, że byli biskupami diecezji ołomunieckiej, która w tym czasie mogła obejmować także Kraków. Trzeba bowiem pamiętać, że zarówno Małopolska, jak i Śląsk zostały przyłączone do państwa Mieszka Pierwszego dopiero na krótko przed dziewięćset dziewięćdziesiątym rokiem. A więc w momencie chrztu Polski ani Śląsk, ani Małopolska do tej Polski, oczywiście Polski w cudzysłowie, jeszcze nie należały. Były pod panowaniem czeskim. Tymczasem dokładne badania wykazały, że imiona Prochora i Prokulfa zostały zapisane w katalogach biskupich prawdopodobnie zupełnie przypadkiem, jakby na marginesie, przez jakiegoś roztargnionego mnicha i nie mają istotnego znaczenia. I rzeczywiście na ziemię południowej Polski mogły w naturalny sposób docierać chrześcijańskie nowinki, ale nie posiadamy jakichkolwiek wystarczających dowodów źródłowych, które by potwierdzały istnienie kultu, tym bardziej w obrządku słowiańskim. Dla niektórych badaczy wystarczającym dowodem jest fakt, że nie posiadamy z tego okresu na naszych ziemiach pochówków chrześcijańskich. Jest jeszcze jedna ciekawostka związana z chrystianizacją Polski. Chodzi mianowicie o język pojęć religijnych, który przynieśli ze sobą pierwsi misjonarze pochodzący z Czech. Większość terminów religijnych, którymi do dzisiaj się posługujemy, ma właśnie czeskie korzenie i przybyło do nas w dziesiątym wieku. Były to bardzo często łacińskie słowa, które przeszły przez szereg regionów językowych, no i w końcu dotarły do Czech, a w konsekwencji także do Polski.
Ze staroczeskiego języka pochodzą więc takie słowa jak na przykład biskup, bierzmowanie, błogosławić, cerkiew, chrzest, jałmużna, kielich, komża, kościół, krzyż, nieszpory, opłatek, piekło, spowiedź. Oczywiście można tutaj odnieść się do wspólnych korzeni języków słowiańskich, ale te pojęcia przed przyjęciem chrztu nie były znane na ziemiach polskich. Pojawiły się dopiero wraz z działalnością czeskich misjonarzy. Przyjrzyjmy się teraz dokładniej zasadniczemu tematowi naszego aktualnego podcastu, a więc strukturą organizacyjną Kościoła na ziemiach polskich w okresie średniowiecza. Będzie to jednocześnie swoisty przegląd geograficzny ziem polskich w tamtym okresie. Pierwsze biskupstwo na ziemiach polskich funkcjonowało w Poznaniu, prawdopodobnie od dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, a więc już dwa lata po chrzcie Mieszka Pierwszego. Niektórzy jednak kwestionują fakt, że była to stricte diecezja poznańska. Było to raczej biskupstwo polskie, które swoją siedzibę miało w Poznaniu. Ta diecezja miała charakter misyjny, to znaczy obejmowała cały kraj, ale jej granice nie były konkretnie określone. Można by powiedzieć, że zmieniały się wraz ze stanem posiadania Mieszka Pierwszego. Niektóre ziemie były zdobywane, inne z kolei tracono. Diecezja najprawdopodobniej podlegała bezpośrednio Stolicy Apostolskiej. Przypuszczenia niektórych historyków, że podlegała którejś z metropolii niemieckich, w tym przypadku Moguncji albo Magdeburgowi, są bardzo dyskusyjne, nie mają raczej jednoznacznych potwierdzeń w dokumentach. Pierwszym biskupem w Poznaniu został niejaki Jordan. No i historia znowu pozostawiła nam bardzo niewiele informacji na jego temat. W większości są to po prostu hipotezy, jakieś przypuszczenia. Być może był benedyktynem, być może przybył na ziemię polskie wraz z Dobrawą. Być może otrzymał sakrę biskupią w Rzymie, a być może w Magdeburgu. Tylko jego imię może wskazywać na romańskie pochodzenie, ale tutaj znowu pojawiają się dyskusje, czy ojczyzną Jordana była Francja, Italia, czy też może Lotaryngia. Zdecydowanie więcej wiemy o jego następcy, biskupie Ungerze, który wcześniej był opatem klasztoru w Memleben na pograniczu Saksonii i Turyngii. Unger przybył na ziemię polskie około dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, a więc nawet dziesięć lat po śmierci biskupa Jordana. Zmarł w tysiąc dwunastym roku. Kiedy w tysięcznym roku powstała metropolia gnieźnieńska, Unger przestał funkcjonować jako biskup polski i można już było bez problemu mówić wtedy o diecezji poznańskiej.
Z kolei pierwsza organizacja kościelna na ziemiach polskich powstała właśnie w tysięcznym roku i było to związane ze słynnym zjazdem gnieźnieńskim, czyli de facto pielgrzymką cesarza Ottona trzeciego do grobu świętego Wojciecha w Gnieźnie. Bulla papieża Sylwestra drugiego, która organizowała, tworzyła tę nową organizację kościelną w Polsce, została przygotowana już rok wcześniej, ale oficjalnie została przedstawiona właśnie przez Ottona trzeciego w Gnieźnie. Był to niewątpliwie efekt wielkich starań księcia Bolesława Chrobrego. No bo przecież utworzenie arcybiskupstwa na własnych ziemiach gwarantowało niezależność, zarówno kościelną, jak i niezależność polityczną. Arcybiskup mógł koronować króla, co w przypadku Bolesława Chrobrego rzeczywiście stało się faktem, ale dopiero dwadzieścia pięć lat później. Czesi, od których Polacy przyjęli chrzest, otrzymali arcybiskupstwo w Pradze dopiero w tysiąc trzysta czterdziestym czwartym roku. Wcześniej ta stolica biskupia podlegała arcybiskupowi Moguncji. O tym, jakie znaczenie miała niezależna metropolia na ziemiach polskich, świadczą próby przejęcia przez arcybiskupów z Magdeburga zwierzchności nad polską prowincją kościelną. Podczas podróży do Rzymu w tysiąc czwartym roku wspomniany wcześniej biskup Unger został pojmany i uwięziony w Magdeburgu, gdzie rzekomo pod przymusem miał oddać biskupstwo poznańskie pod zwierzchnictwo magdeburskiego metropolity. Spór ten został rozpalony jeszcze w dwunastym wieku. Pretensje arcybiskupów Magdeburga, już teraz do całej metropolii gnieźnieńskiej, miały wtedy również swoje polityczne podteksty. Ostatecznie jednak bulla papieska z tysiąc sto trzydziestego szóstego roku potwierdziła całkowitą niezależność Gniezna. Wróćmy jednak do zjazdu gnieźnieńskiego i do utworzonych wtedy nowych struktur kościelnych w Polsce. Powstała wtedy jedna, wspomniana już wielokrotnie, archidiecezja w Gnieźnie oraz trzy diecezje ze stolicami w Kołobrzegu, Wrocławiu i Krakowie. Oczywiście funkcjonowała również diecezja poznańska, ale ta ciągle była podporządkowana bezpośrednio stolicy apostolskiej. Diecezje były terytorialnie ogromne i niewątpliwie trudno dzisiaj wyobrazić sobie ten ich ogrom. Na początku jedenastego wieku archidiecezja gnieźnieńska obejmowała potężny, można by powiedzieć, zakrzywiony pas ziem na linii północ-wschód. Oprócz Gniezna należały do niej takie grody jak Włocławek, Wizna, Pułtusk i zapewne Gdańsk.
Pierwszym arcybiskupem gnieźnieńskim został Radzim Gaudenty, który był rodzonym bratem świętego Wojciecha. Przypomnę tylko, że Wojciech był biskupem Pragi, który zginął męczeńsko podczas wyprawy misyjnej do Prus w dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jego ciało wykupił Bolesław Chrobry i ostatecznie złożył w Gnieźnie. No i to był kolejny element układanki ułatwiającej rozumienie polityczno-kościelnych działań polskiego księcia. Mając w stolicy ciało męczennika, który dwa lata po swojej śmierci został ogłoszony świętym, Bolesław mógł pokazać całej Europie własne zaangażowanie w rozwój chrześcijaństwa. Tym samym mógł liczyć na cesarskie i papieskie przywileje, chociażby w postaci korony, o ile rzeczywiście koronę można by nazwać przywilejem. Radzim Gaudenty całe życie towarzyszył Wojciechowi. Był razem z nim w praskiej kurii, był razem z nim u benedyktynów we Włoszech. Był z Wojciechem także w Prusach, gdzie być może widział śmierć swojego brata. Kiedy został arcybiskupem gnieźnieńskim, wszedł w spór z biskupem Poznania. Nie wiemy, czego dokładnie dotyczył problem, ale prawdopodobnie przeniósł się on również na konflikt z dworem książęcym. Faktem jest jednak, że Mieszko Pierwszy i Bolesław Chrobry spoczywają właśnie w Poznaniu, a nie w stołecznym Gnieźnie. Kolejna diecezja, poznańska, na początku jedenastego wieku swoim obszarem obejmowała również potężny pas, ale bardziej według osi wschód-zachód. Oprócz Poznania należały do niej takie grody jak Kalisz, Sieradz, Sochaczew, a nawet Brześć nad Bugiem. Z kolei diecezja kołobrzeska obejmowała zasadniczo Pomorze Zachodnie. Obok Kołobrzegu należały do niej takie grody jak Sławno, Szczecin czy Wolin. Pierwszym biskupem kołobrzeskim był niejaki Reinbern, pochodzący z Turyngii. Wiemy, że ten biskup prowadził bardzo intensywne akcje chrystianizacyjne na Pomorzu. W symbolicznym geście wrzucił do Bałtyku cztery kamienie namaszczone krzyżmem świętym. Przy pomocy takiego rytuału miał oczyścić morze od panowania demonicznych mocy. Pogaństwo na Pomorzu Zachodnim było jednak bardzo mocne, tym bardziej, że znajdowało wsparcie na Połabiu, czyli na terenach zajmowanych przez Słowian na zachód od Odry. Diecezja kołobrzeska upadła w tysiąc trzynastym roku.
Diecezja krakowska objęła swoim zasięgiem przede wszystkim szeroko rozumiane ziemie Małopolski. Należały do niej takie grody jak Bytom, Sącz, Sandomierz, a nawet Radom i Lublin. Pierwszym biskupem krakowskim był Poppon, człowiek, o którym wiemy tylko tyle, że pochodził z Europy Zachodniej, być może z Turyngii, Nadrenii, Lotaryngii, Francji lub Italii. Ostatnią diecezją powstałą w tysięcznym roku była diecezja wrocławska, która została utworzona dla Śląska i rzeczywiście obejmowała takie śląskie grody jak Legnicę, Opole czy Cieszyn. Jej pierwszym biskupem został niejaki Jan, o którym poza imieniem już kompletnie nic nie wiemy. Można powiedzieć, że pierwsza organizacja kościelna w Polsce pozostaje ciągle okryta gęstą mgłą tajemnicy. Możemy określić stolice biskupie, ale o wiele trudniej jest nam sprecyzować ziemie, które do poszczególnych diecezji należały. W niektórych przypadkach ich granice pozostawały otwarte i uzależnione od podbojów poszczególnych władców. Zasadniczo prawie wszyscy ówcześni biskupi pochodzili z Europy Zachodniej, poza Radzimem Gaudentym, którego ojczyzną były Czechy. Niektórzy z nich byli prawdopodobnie Niemcami, a to mocno zakłóca mit o odwiecznej wrogości Polaków i Niemców. Mit, który próbowano bardzo mocno kreować w Polsce w okresie komunizmu. trzydzieści lat po tej pierwszej organizacji Kościoła na ziemiach polskich cała struktura załamała się. Było to związane z kryzysem politycznym po śmierci Mieszka drugiego, ale także z buntem przeciwko nowej religii. Może nie będzie nadużyciem, jeżeli powiem, że seria powstań ludowych, jakie wtedy wybuchły, miała nawet charakter anarchistyczny. Całości zniszczeń dopełnił najazd czeskiego księcia Brzetysława, jaki miał miejsce w tysiąc trzydziestym ósmym roku. W wyniku tych wszystkich wspomnianych wydarzeń zniszczone zostały chrześcijańskie świątynie. Duchownych rozproszono albo wymordowano. Najbardziej dotkliwe straty objęły Wielkopolskę, Śląsk, w zdecydowanie mniejszym stopniu Małopolskę, a właściwie zupełnie nie dotknęły Mazowsza. Można powiedzieć, że jedyną stolicą biskupią, która zachowała wtedy ciągłość, był Kraków. Odbudowy państwa i kościoła podjął się syn Mieszka drugiego, książę Kazimierz, którego z tej racji nazwano Odnowicielem. Już wcześniej, bo w tysiąc trzydziestym pierwszym roku, przeniesiono upadłe biskupstwo kołobrzeskie do Kruszwicy, a później do Włocławka. Taka odnowiona diecezja obejmowała teraz swoim zasięgiem Kujawy i Pomorze Gdańskie.
W tysiąc pięćdziesiątym pierwszym roku reaktywowano biskupstwo we Wrocławiu, a pierwszym biskupem odnowionej diecezji został niejaki Hieronim. W tysiąc siedemdziesiątym piątym roku przybyli do Polscy legaci papiescy, którzy uporządkowali tutejszą organizację kościelną. Był to niewątpliwie efekt nacisku samego papieża Grzegorza siódmego, który domagał się tej reorganizacji, zwracając uwagę na ogromne terytoria pozostające pod zarządem jednego biskupa. W tym samym roku powstała diecezja płocka, która swoim zasięgiem objęła północne Mazowsze, wyjęte już teraz spod jurysdykcji Gniezna. Z kolei z południowej części Mazowsza utworzono archidiakonat czerski, który był taką wyspą należącą do diecezji poznańskiej. W dwunastym wieku za panowania Bolesława Krzywoustego podjęto kolejną próbę chrystianizacji Pomorza Zachodniego. Było to związane z próbą podporządkowania tych ziem Polsce, po tym jak odseparowały się w czasie wspomnianego wcześniej kryzysu. Misje chrystianizacyjne prowadził tutaj biskup Otton z Bambergu. W tym samym czasie książęta niemieccy przeprowadzali szereg wypraw zbrojnych przeciwko Słowianom mieszkającym na Połabiu. Były to tak zwane krucjaty połabskie. W tysiąc sto czterdziestym roku powołano do życia diecezję pomorską z siedzibą w Wolinie. Poza samym Wolinem diecezja ta objęła takie grody jak Szczecin, Pyrzyce, Stargard oraz Kołobrzeg, a na zachodzie sięgała na tereny dzisiejszych Niemiec, obejmując chociażby Wołogoszcz, czyli dzisiejszy Wolgast. Z racji częstych najazdów Duńczyków stolicę biskupstwa przeniesiono w tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku do Kamienia Pomorskiego. W późniejszym czasie biskupi kamieńscy nabyli ziemię kamieńską i utworzyli na tym terenie coś w rodzaju własnego państwa. Inną diecezją, która powstała w tym czasie na ziemiach zachodnich, była diecezja lubuska. Powstała w tysiąc sto dwudziestym czwartym roku, a jej stolicą był Lubusz, leżący dzisiaj na terenie Niemiec. W późniejszym czasie stolicę tej diecezji przeniesiono do Górzycy. Na jej terenie znajdowały się takie miejscowości jak na przykład Kostrzyń nad Odrą czy Frankfurt nad Odrą. Ciekawym problemem jest również organizacja tak zwanych diecezji pruskich, powstałych w trzynastym wieku na terenach podbitych Prus.
W tym czasie prowadzono tutaj intensywne działania zbrojne, mające na celu także chrystianizację tych ziem. W działaniach tych uczestniczył nie tylko zakon krzyżacki, jak przyjęło się powszechnie uważać, ale także książęta polscy, a nawet czescy. Powstał wtedy nawet polski zakon rycerski braci dobrzyńskich, który jednak szybko został wchłonięty przez Krzyżaków. Większość terytoriów diecezji pruskich znajduje się dzisiaj w granicach państwa polskiego, głównie na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. Ich nazwy pochodzą od nazw plemion zamieszkujących poszczególne terytoria. W tysiąc dwieście czterdziestym trzecim roku usankcjonowano więc cztery diecezje pruskie. Chełmińską ze stolicą w Chełmnie, a potem przeniesioną do Chełmży. Dalej diecezję pomezańską ze stolicą w Kwidzynie, diecezję sambijską ze stolicą w Królewcu i diecezję warmińską ze stolicą najpierw w Braniewie, a potem w Ornecie, Lidzbarku Warmińskim, Fromborku, a dzisiaj w Olsztynie. Wszystkie te diecezje podlegały metropolii w Rydze. Gruntowne zmiany nastąpiły dopiero po wojnach polsko-krzyżackich w piętnastym wieku. Diecezja chełmińska została wtedy włączona do metropolii gnieźnieńskiej. Tradycje nieistniejących już niektórych diecezji pruskich kontynuują dzisiaj diecezje elbląska, ełcka, natomiast diecezja pomezańska ma charakter tak zwanej diecezji tytularnej. W okresie rządów Kazimierza Wielkiego nastąpiła ekspansja na wschód, a nieco później także chrzest Litwy. Te wydarzenia oczywiście niosły ze sobą potrzebę tworzenia łacińskiej organizacji kościelnej. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym piątym roku powstała nowa metropolia ze stolicą w Haliczu, którą blisko czterdzieści lat później przeniesiono do Lwowa. Obejmowała ona powstałe jeszcze w czternastym wieku biskupstwa w Przemyślu, Chełmie i Włodzimierzu. To ostatnie rychło przeniesiono do Łucka. W piętnastym wieku do tej metropolii włączono nowe diecezje ze stolicami w Kamieńcu na Podolu, w Serecie w Mołdawii oraz w Kijowie. Z kolei na Litwie w tysiąc trzysta osiemdziesiątym ósmym roku powołano diecezję wileńską, zaś w tysiąc czterysta siedemnastym roku diecezję w Miednikach na Żmudzi. Obie wchodziły w skład metropolii gnieźnieńskiej. Tak właśnie wyglądało kształtowanie się struktur organizacyjnych Kościoła łacińskiego na ziemiach polskich albo w jakikolwiek sposób historycznie lub prawnie związanych z Polską w średniowieczu. W piętnastym wieku było to dwadzieścia jeden diecezji skupionych w trzech metropoliach.
Dziękuję Państwu za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.